Z obchodzoną na pamiątkę wjazdu Jezusa do Jerozolimy Niedzielą Palmową związany jest mocno zakorzeniony w naszej kulturze i tradycji symbol. W Węgierskiej Górce po raz piętnasty odbył się konkurs wielkanocnych palm. Panie wójcie, piętnasty raz organizowany jest konkurs. Czy to dobra idea, dobra koncepcja na podtrzymywanie kultury i tradycji?
Tak, to jest wspaniała koncepcja, wspaniały konkurs. Przecież Palmy Wielkanocne to jest przecież, no, można powiedzieć, historia bardzo długa, no bo to jest wjazd Pana Jezusa do Jerozolimy i od tego czasu, powiedzmy, mamy wjazd, mamy <laughs> palmy, nie? Także to jest po prostu bardzo fajna e, inicjatywa. Konkurs pal, Palm Wielkanocnych na terenie po prostu tutaj Podbeskidzia, no, jest od niepamiętnych czasów. E, nasz tutaj w Węgierskiej Górce to jest piętnasty i myślę, że dzisiaj również będą wspaniałe palmy.
Pamięta pan historię tego konkursu, w jaki sposób on się rozwijał?
Znaczy, historia tego konkursu można powiedzieć, że jest bardzo długa, bo palmy wielkanocne, jak tak jak powiedziałem, od niepamiętnych czasów były noszone, powiedzmy, do kościoła właśnie w Niedzielę Palmową. Natomiast no, trzeba sobie powiedzieć jasno, że no, nie było to zorganizowane w układzie, powiedzmy, jakiegoś takiego konkursu i wtedy tutaj z księdzem proboszczem Stanisławem Bogaczem doszliśmy do takiego wniosku, że dobrze by było taki konkurs zorganizować.
Jest pan w komisji oceniającej palmy tradycyjne. Proszę powiedzieć, na czym polega w ogóle palma tradycyjna?
Palma tradycyjna polega na tym, że wszystko, co na tej palmie jest, to musi być zrodzone z ziemi. Czyli wszystkie krzewinki, wszystkie listeczki, barwinki, a wiele, wiele tego powinno być. Jałowiec, cis. Musiałbym długo, długo wymienić, a podstawą takiej jest właśnie bazie, bazie i, i przede wszystkim kokoc.
Jakie wierzenia i obrzędy w ogóle wiążą się z palmami wielkanocnymi?
No po prostu, żeby nie było chorób i w ogóle. I urodzaj w polu.
Urodzaj w polu wszystko musi być. No. Pod strzechę trzeba palmę dać, i żeby, no, i raz, żeby pieruny nie biły, a drugi raz od pożaru i, no, i żeby później nie straszyło w nocy.
Żeby chroniło i od pożaru też, żeby chroniło. I od powodzi.
Ewa Jeremicz, W G Media.